Dobra. Ile pereł on ma ten typiarz?
Poczekaj, Dabek, poczekaj, jeszcze nie otwieraj, jeszcze nie otwieraj.
A on C X otwiera już.
No ja C X otwieram.
Usta.
C X, C X.
Aha, spoko.
Co Dobek otwiera C X-y?
No.
Ile?
Tak.
A Dabek, dasz mi perły jakieś?
Tak, zaraz dwadzieścia P M K S otwieram.
On ci nie da, on jest żulem.
No właśnie.
Dabek, dałbyś mi jedną perłę, jedną jebaną perłę.
Bo jakbym każdemu dawał, to bym nie miał sam nic.
I bym nie zginął w beczce.
Ile lawy, ile wody.
Chodź patuj, chodź patuj do naszej bazy.
O jest.
Patuj, szóstkę, gif!
Ile?
Już ci daję. Chodź tu.
Czemu ty tak dziwnie kopiesz?
No bo musiałem w tle kopać przez chwilę.
A czajcie, że, za, czajcie, że mam nick fajny z, w znajomych na Steamie?
Dobra, Dabek, w, ten, dawaj, dawaj.
Dabek, ile T N T ma, co?
No.
No przebite.
No, ja też mam tyle. X D.
No to
Dabek,
No to...
prze przebijamy kola?
otwieraj. Dabek, otwieraj.
Nie przebijamy kole!
Dobra, otwieraj, otwieraj.
O, Dabek, otwieraj.
Jak nie trafi, ale dawaj na makro, na makro.
Nie no,
Nie, bez
Nie,
nie na makro.
makro, bez.
po kolei, powoli.
No na makro, Dabek!
No właśnie.
Powoli.
Daj, otwieraj, otwieraj.
Dobra, nie wiem. I w pierwszej, i w pierwszej, pierwszych skrzynkach szóstki, nie?
Powoli. Szóstka.
Szóstka.
Nie ma.
Nie!
<laughs> Szóstka.
Jest!
Daj szóstkę. Daj szóstkę.
Ha.
G G. G G.
Ha. Trzy szóstki.
Dabek jest trzy szóstki.
Trzy szóstki ma ten debil.
Nie dam.
Dabek.
Dabek, dasz mi jedną?
Daj, daj mi jedną.
Za
Teraz widzami,
<laughs>
dziewięćdziesiąt trzy procent, błagam, dziewięćdziesiąt trzy
panowie.
<laughs>
procent.
Twój stary.
Całe życie cię prosiłem, żebyś mi dał cokolwiek.
Dabek, Dabek, dasz mi?
Nic mi nie dałeś. Chłop ma trzy szóstki, nie podzieli się do końca edycji,
O Boże.
A, dobra.
czyli przez jakieś dwa dni.